Oj, czuję tu taki Team X vibe, ale mam nadzieję, że mi przejdzie.
Mam minut 5, 5, 5, 5, by wejść i zrobić cash, fame i więcej. Ja moje życie wezmę dziś w ręce. Mam na to minut 5, 5. Mam na to minut 5, 5, 5, 5.
Idę po swoje jak nikt, życie zamieniam na sny. Nie chciałam być jak każdy, dlatego patrzę w gwiazdy. Żadne zadanie tu nie było łatwe, do celu dopłynę nawet na tratwie. Dostałam szansę i rozwijam żagle, nigdy nie będę zatopionym statkiem, nie.
Tak kręci się koło fortuny, czasem wokoło są tłumy, a czasem nie ma nikogo, lecz ja chcę dać powody mamie do dumy. Życie to cały mój content, ty na drugim planie, ja frontman. Moje ambicje są głodne, bo Nadi w końcu chcę postawić kropkę.
Nic nie ucieka jak czas, dlatego biorę go w garść. Nikt tego nie zrobi za mnie, dlatego zrobię to sama.
Nic nie ucieka jak czas, dlatego biorę go w garść. Przez palce leci jak piach.
Dlatego zrobię to sam.
Mam minut 5, 5, 5, 5, by wejść i zrobić cash, fame i więcej. Ja moje życie wezmę dziś w ręce. Mam na to minut 5, 5, 5, 5. Mam minut 5, 5, 5, 5, by wejść i zrobić cash, fame i więcej. Ja moje życie wezmę dziś w ręce. Mam na to minut 5, 5, 5, 5.
Ja anuluję tego skipa, bo ja chcę to przesłuchać. No kurwa, to jest jakiś materiał dowodowy, żeby na tej podstawie stwierdzić, kogo chcemy wyjebać z tego programu, no.
Nie mam czasu, by go stracić, nie boję się ciężkiej pracy. Swoje sprawy biorę w łapy, moje plany kwitną tak jak kwiaty. Wokół mnie jest paru innych graczy, muszę zrobić od nich więcej. Jak zrozumieć ich intencje, jak przyjaciół czy jak konkurencję?
Chodzę, by nie zamulać, za mną nie jedna tura. Wspomnienia bez wątpienia, niezmywalne jak tatuaż. Marzysz o złotych górach, zasięgach, drogich furach. To ustaw się w kolejce, każdy chce koronę króla.
Nic nie ucieka jak czas, dlatego biorę go w garść. Nikt tego nie zrobi za mnie, dlatego zrobię to sama.
Nic nie ucieka jak czas, dlatego biorę go w garść. Przez palce leci jak piach.
Dlatego zrobię to sam.
Mam minut 5, 5, 5, 5.
Bagiet Majster, dzięki za Prima.
Wezmę 5. Mam minut 5, 5, 5. Ja moje życie wezmę dziś w
Dobra, macie te 5 minut, kurwa, no. Przecież nie wszyscy śpiewali.
Nie wszyscy śpiewali. Tak, ale patrząc po tym, jak na przykład Team X śpiewa, czy oni śpiewają, to naprawdę nie trzeba mieć talentu, żeby śpiewać. No i nie wiem, nie robi na mnie to wrażenia jakiegoś. Jakby, nie wiem. No może proces tworzenia coś mi tutaj pomoże, ale nie jest nuta jakaś wybitna.